Dobry dzień, drogi ljudi, dobrodošli na kanal Medžuslovjanskogo Języka, serija MalaNauka, gde ja budu govoriti različne nerdovske, zajmljive um, fakty, które ja jesm negde pročitał, usłyszał, tako da by było to, da by to moglo pokazati, że medžuslovjansky jezyk może być tako, że dobry ne jedyno do tego, da by govoriti na medžuslovjanskom języku, o medžuslovjanskom języku, no tako, że posłužiwati se nim w drugich kontekstach. A mi to tako, że bude zajmljivo, zato što e, veliko mi se nawidi različne e, nerdowskie fakty čitati po različnych Wikipediach i tako dalje, i tako dalje. Tako, zajmliwost na tutaj epizod jest Ardipithecus ramidus, to znaczy rod hmm, malpice ili e, sysawca, który był e, jednym iz, może być, prapredkov ludzi, a to jest za to, że on ne chodził e, na czterech nogach, to była prosto takowa malpica, która chodziła po drzewach, ale jednoczesno możemy rzec, że to jest takowa posrednia forma między malpiceją i człowiekiem, to znaczy, <clears throat> no, mózg kako malpica, morda <laughs> kako malpica, no jednoczesno tako, że e, spina i e, wse e, skelet, generalno kosti byli już e, wyższe podobne do człowieka. Tako, że nogi, które tej Ardipithecus imal, byli posrednie między malpicami i ludźmi. To znaczy, e, tutaj możemy rzec prsty imal podobne do ludzkiej stopy, no jednoczesno palec był jeszcze takowy, że mógł jego protiwstawiti drugim prstam i za to chwatati e, drzewa. Ja nie znam dobro kako nazwati tą kost, która jest między nogami i spinoją i spina izchodi iz tutaj kosti. E, Główno ide tako, że o to, że e, ta kost była podobna k tej ludzkiej, a ne k, na przykład, kosti szimpansa. I tako zajmliwo jest to, że prosto Ako to jest takowe veliko archaiczny typ zwierzia, który był niejako pokrewny człowieku w ewolucji, hipoteza jest, że to jest dodatni dowód na to, że ten wzajemny predek szimpanza i człowieka nie chodził na czterech nogach, a mógł prosto tako, że dobro chodzić na dwóch. Za to, że to prosto chodził po drzewach i kiedy chodził po drzewach, nie chodził na czterech nogach, a chodził na dwóch i rękami tako, że jednoczesno chwatal te wietki. Mm, to znaczy mieszał chodzenie na czterech nogach i na nogach dwóch. Takowa hipoteza jest i z tego powodu, że ako by tej e, wzajemny predek szimpanza i człowieka chodził na czterech nogach jedyno, ili główno na czterech nogach kako szimpanze, wtedy by imal skelet podobny do szimpanza, tej Ardipithecus ramidus, który zaisto jest niedaleko od tego wzajemnego predka ludzi i szimpanzów, pribliżno milion lat, ako pamiętam dobro. Međučasno Ardipithecus ramidus takogo skeleta podobnego szimpanzu nie ima i iz tego jest ta teoria, że nasza dwojnożność jest starsza, czem my jesmo podozrywali. Że prosto kiedy niekakowa malpica, iz której potem ewoluowali ljudi, seszla na sawannu, ona уже dost dobro znala, kako choditi na dwóch nogach, mogła długi czas relatywno na tych dwóch nogach choditi i tako, że i z tego powoda mogła lepiej prežiti i tako często ją različne druge zwierze ne chwatali i ne pożirali. Tako to jest ta zajmliwość na tutaj epizod. Czekajte na nowe epizody serii MalaNauka. Pozdraw i niechaj medžuslovjanska sila bude s wami.